Wszystkim, jestem Lena i dzisiaj witam Was taka opatulona cała w kurtce, bo jest już rano, zimno. Yy, witam Was w vlogu. To będzie taki luźniejszy vlog. Idę teraz do sklepu na zakupy, bo chcę upiec chleb. Yy, ominął mnie ten covidowy, covidowy hit pieczenia chleba i dopiero teraz będę piekła chleb. Piekłam chleb, nie ten z jabłkiem, tylko o, taki słony, bardzo fajnie wyrósł. Wracam właśnie z siłowni, jestem totalnie zmęczona, jeszcze na dodatek trochę pada. Natomiast ustaliłam sobie dwa dni w tygodniu, gdzie chodzę na siłownię. Wybrałam sobie takie dwa dni, gdzie są fajne zajęcia, bo ja bardzo lubię chodzić na zajęcia na jakieś brazylijskie pośladki albo fat killer. Na obiad zrobiłam nam leczo, bo w sumie dawno nie jedliśmy i ułożyliśmy całe puzzle. One są tysiąc pięćset. My bardzo lubimy układać puzzle i w tle puszczać sobie jakiś serial albo coś takiego, więc o, w tle leciał Mindhunter, cały pierwszy sezon skończyliśmy i puzelki londyńskie też skończone. Na deserek zrobiłam nam takie kopułki czekoladowe. Tutaj jest roztopiona czekolada, a tutaj kopułki. Natomiast powiem Wam, że zrobiłam, niepot-, niepotrzebnie robiłam to w formie kopułek, ponieważ tutaj do środka y, trzeba je przekroić, do środka y, właśnie tą roztopioną czekoladę i konfiturę y, dać. A ja mam taką foremkę i po wyjęciu to wygląda w taki sposób, więc po prostu mogłam zrobić to w tym, bo idealnie tutaj do środka można by wtedy wlać konfiturę i tą roztopioną czekoladę i byłoby super. Tu chwila relaksu. Skończyłam ten peeling do skóry głowy. Ja go w ogóle wzięłam przez przypadek, bo byłam przekonana, że jest to peeling enzymatyczny, a jest to taki zwykły peeling z drobinkami. Bardzo go nie polecam, bo przez te drobinki w ogóle tutaj się zatyka i ja go musiałam używać odkręcając. A dodatkowo te drobinki bardzo ciężko zmyć z włosów. Pomimo tego, że ja myję włosy dwa razy szamponem, to i tak czesząc włosy na sucho, to te drobinki potrafiły gdzieś tam wypaść, powiedzmy. Więc cieszę się, że w końcu to zużyłam. Idę na paznokcie, bo już trzy tygodnie minęły, a tak średnio co trzy tygodnie e, idę właśnie na paznokcie, potem idę na masaż, ale żeby nie było, to, to zaraz potem idę do pracy. Takie sobie zrobiłam, o, tym razem delikatne z różem. Wracam z masażu, idziemy do galerii zjeść sobie burgery, bo y, nie mam dzisiaj siły y, <laughs> gotować obiadu, y, a mamy ochotę na burgery z Szymonem, więc po prostu sobie dzisiaj y, zjemy na obiad burgery. Jest bardzo cieplutko. O, mój y, dzisiejszy outfitik to właśnie o, takie rękawki. Y, jest topik z Calvina i są spodnie o, z Zarki, w ogóle takie z kryształkami. Bardzo fajne. To jest dla mnie. To jest dla Szymona. Szymon, nie pokazywałam Ci moich nowych paznokci.
Widziałem na story.
O, o, Dzisiaj witam Was z mojego miasta rodzinnego, ponieważ przyjechałam tutaj na spotkanie z moją przyjaciółką.
Super.
Staramy się spotykać w miarę regularnie. Gdzieś tam ja przyjeżdżam do niej, ona czasem przyjeżdża do mnie, więc jako że wczoraj długo pracowałam, to dzisiaj wolne sobie zrobiłam work-life balance i, i dzisiaj cały dzień wolne, spotykam się po prostu z przyjaciółką. To nawet nie wiedziałam, że jest takie ładne. No. Pokaż, Magda, co wzięłaś. A to fajne jest? Wszyscy na TikToku to mają.
No, fajnie wyciąga.
Bardzo ostatnio polubiłam tą szarlotkę z kruszonką. Na ciepło skrycana. Magda wzięła... Jaki ty wzięłaś koktajl?
Malinowy.
Malinowy. Jest wrzesień, a w Action już. A wtedy też widziałam w Poznaniu, że już świąteczne rzeczy. To jest fajne. To jest fajne. Ale bym nakupowała rzeczy. W Action już można dostać kalendarze adwentowe dla piesków. W Lesznie mają, o, chiński i zobaczcie na te buty, jakie tragiczne. A są jak na buty? Nie wiem, no mało, ale też nie wiadomo jak. Nie jest jak mało. Tu za sześćdziesiąt złotych. To jest trochę takie Action, Pepco, bo mają takie właśnie widać rzeczy. Śmieszne to jest. Taki, e, taki AliExpress w realu. Tutaj identyczne jak Maybelline. Kiss Beauty. Wszystko tutaj tak widzę, że można znaleźć odnośniki. Co tu jest napisane? Henry Cavill. A tutaj, tutaj też Henry Cavill, a tutaj Caliven. O Jezu. Tu też. Pokażę Wam, co kupiłam. W sklepie Nike kupiłam sobie takie fajne skarpety. One są takie długie, grube, właśnie takie fajne na zimę. I takie o, w kolorkach nude, tego mi właśnie brakowało. I przyszła paczucha. Przyszła paczucha z y, rzeczami dla piesków, jak widzicie, y, pełno maskotek im pozamawiałam. Tutaj już jedną odpakowałam dla nich. To jest właśnie taka ośmiornica już wymęczona, nie? No wymęczona już była ośmiorniczka, ale nadal jest <laughs> nowością. Mówiłam sobie też takie dłuższe skarpety, takie długie wręcz. O, takie białe i czarne z kokardkami. One będą idealnie pasować do tych lufersów z Prady, z tych, z tych co mam, bo właśnie są to buty takie eleganckie i stwierdziłam, że o, idealnie te skarpety, ale nie spodziewałam się, że one będą takie długie, tak szczerze myślałam, że będą dotąd. Wzięłam sobie też taką o, ym, kwiatek taki o, do zawiązywania na szyi. Swego czasu były bardzo popularne, ale wtedy tak średnio nie mogłam się do nich przekonać. Zobaczymy, jak będzie teraz. Yy, zeszyt sobie taki kupiłam. Yy, dziesięć randek z tobą, więc będę wypełniać yy, właśnie takie o. Mamy tutaj na ścianie sto wspólnych chwil z tobą i jak widzicie, jest już tego mnóstwo.
Dzisiaj wywiało mnie do Wrocławia. Jest w ogóle strasznie zimno. Idę do fryzjera. Jak mniej więcej co dwa miesiące tak chodzę do fryzjera tutaj do Wrocławia, żeby ten mój odrościk e, naprawić e, i ten kolor bardziej stonować. W drodze e, do Wrocławia pracowałam już w pociągu, będę pracować u fryzjera i z powrotem, bo muszę się troszkę odkopać z rzeczy, z zaległości. Ja już wyszłam. Mega krótko zrobiłam, bo w sumie ostatni raz nie podcinałam, wcześniej też nie podcinałam, więc teraz sobie zrobiłam króciutko, platynka, super jest. Kurier przyniósł paczkę i psy po prostu niecierpliwią się, warczą już, bo to jest dla piesków żarcie, więc one wyczuwają. W ogóle tak, o, przedstawiają się moje włoski, takie siwe się wydają, ale właśnie to jest taka platynka. O, tak? Przyszło zamówienie. No tak! Zamówiłam cały karton wielki jedzenia. Wydałam na to prawie dziewięćset złotych. Zamówiłam mnóstwo e, tutaj jedzenia. Psy się nie mogą doczekać. Tak, skóry, takie naturalne, gryzaki. E, to było z, ze sklepu Psie Dobre e, i oni się e, reklamowali tym, że mają bardzo dobre tutaj firmy, e, więc e, właśnie takie o, e, dla alergików albo coś takiego. Ja sobie zrobiłam zapas praktycznie na pół roku, bo zobaczcie, ile tutaj jest tych wszystkich rzeczy, przysmaków, jakichś takich smoothie też pozamawiałam. O, tutaj pewnie są. Spójrzcie na getsy z jelenia i są też jogurty dla psów, więc jak widzicie, bardzo dużo tutaj fajnych rzeczy. O, tutaj zupa, są lody, im bardzo smakowały, bo ostatnio też zamawiałam. Tutaj też jakieś są suplementy. Tokio już sobie wgryzie, tak? Powiem Wam, że oni mnie przekonali tym, że mają bardzo dużo produktów, które gdzieś tam nie były nigdzie indziej dostępne, czyli właśnie jakieś takie premium dog food, coś takiego, właśnie te smoothie, te jogurty, tutaj też takie, widzicie, królik, malina z miętą, więc pieski chyba zadowolone. Tutaj już próbuję upchać te wszystkie rzeczy. Ale, ale będzie ciężko. Tutaj mordoklejki, sos z kaczki, jogurtowe ciasteczka. Tutaj kupiłam nawet im bulion kostny. Za prezenciki tutaj dostaliśmy. Dostaliśmy zupkę, herbatki, ale to nie dla was. Co tam wziąłeś, Mosina? Ojejku, Mosinka wziął papier.
I tu zabaweczkę dostaliście! Więc zapasik teraz na pół roku mają, pieski przeszczęśliwe. E, no, y, było dużo, bo musiałam wydać dziewięćset złotych. Natomiast no, biorąc pod uwagę fakt, że to na pewno nam starczy na pół roku, no to to się tak rozkłada tam po sto złotych praktycznie e, na miesiąc. A super, że to są też takiej bardzo dobrej jakości. Mam nadzieję, że Wam vlog się podobał. E, ja bardzo jestem zadowolona z włosów, bardzo mi się podobają. Zwykle wszystkie linki do moich social media macie w opisie na dole. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!